U, siema, siema, elo, z tej strony Nala, jest dzisiaj ze mną i dzisiaj sobie zagramy na Survival Gamesie.
Voni. Sześć, pięć, cztery, trzy, jeden.
Wow!
Wow!
To było... Ja nie wiem jak...
Dawaj! No szybko! Uciekaj!
Nie wiem jak wyjść. Okej, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest świetnie!
Płyń w tamtą stronę, w tamtym kierunku.
W tym czy w tym?
W którymkolwiek.
O, rzecz kurde,
Co giga?
Totalnie opuściła arenę. Dobrze, lecimy przed siebie, lecimy przed siebie. Gdyby w normalnie?
Skrzynka!
Gdzie? Ej, dam wam. A widzicie, co dwie, co dwie pary, co dwie oczy to nie. Co dwie pary oczu.
A nie, to jest drzewo.
No. Bardzo coś.
O! Widzisz? Skrzynka. A ten śmieszną. Dawaj, zabijemy go, będziemy miał fajne spodenki! I budki!
Miał tylko dwa serduszka, jest dobrze, jest dobrze, jest świetnie, świetnie, jest bardzo dobrze.
Jeszcze tylko!
I kill you.
Jest!
Yeah! Yeah, świetnie, świetnie, bosko, świetnie, świetnie, bosko. Hmm, kiedy?
Tam jeszcze jest w środku. Ej, może jej nie zauważyli? Może były takie ślepaki tam. Może to były takie ślepaki i nie zauważyły. No gdzie ty tu włazisz? Nala! Wejdź to! Daj no lapka.
Nie!
Dobra, ale no weź, bo tam jest w środku. Może jej nie zauważyli.
Nie chcę, nie chcę.
No weź, no bo tam jest, widzisz? Skocz.
Crafting table.
Skoczy. O, super.
Dobrze, a więc jak widzicie, jest świetnie.
To może teraz w inną stronę.
To jest cudnie. Beautiful. Ale kurde, ale piękło.
Coś tu jest.
Uciekamy. Jesteśmy koksiarzy. Nie ma nikogo. Możemy iść. Nie mamy znowu żarcia.
Jesteśmy wolni. Możemy skrzynka.
Nie dotykaj mi paluchami ekranu.
Przepraszam.
Na pewno już opóźniona.
Na pewno. O!
Yy, Okej, jakie kubki?
Gdybyśmy jej nie znaleźli, to byśmy... Gdybym ja jej nie znalazła, to też byś była tym głupkiem.
Wszyscy myśleli, że, yy, że już jest...
Masz jajuszka.
Yy, to dobrze, że już świetnie, to że jest znowu opóźnione, więc... Więc dlatego my... Dobra, już bledzę.
Co będziecie tu robić?
Pomalujemy pastelami. O, o, tak już.
I co? To już? O, tam dziewczyna.
Przepraszam, moja mama tutaj wlazła. A i tak to mama wrzucę na YouTube i tak.
<laughs>
Trudno. Twoja strata.
Ale proszę mi tutaj pozdrawiać moją mamę. <laughs> Chociaż nikt tego nie ogląda. No ale myślę, że tutaj nikt nie był przynajmniej. Wyjątkowa. Ale jesteśmy koks.
Gdzieś tu pewno będzie skrzynka, czuję to.
Ona tu tu.
Tam we środku gdzieś.
Nie ma jej. Nie musi być we wszystkich drzewach.
Jest!
I to jest boska? Boski? Bo też nie jestem boska.
<laughs> To jest boska. Wowny.
Every night in my dream. Co mamy?
Hmm.
To się jeszcze chyba.
Weź, zmień na, zmień na żelazny mieczek, on jest lepszy z tego co pamiętam.
Złoty, a żelazny!
No, żelazny to znaczy złoty się szybciej szarpał.
Proszę cię!
Ja nie wiem, w sumie już nie ogarniam tego. Tam chyba była gdzieś już.
Możesz nie dotykać mi paluchami ekranu.
No przepraszam, to było to. To jest ekran, czy ta, czy ta obrąbka to jest ekran według ciebie?
Obra O!
Nie wiem.
Skrzynka, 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 skrzynka. Ale my koksiarze jesteśmy.
To dawaj szybko.
Every night in my dream.
No tam były jeszcze patygi!
Co mam patygi?
Weź... A, to jest lampka.
Patygi!
Patygi.
Odejdź, kurde! Bo... Czy to jest bez sensu? Tak.
Ściana! Bardzo ciekawa ściana. Nie! S G... Myślałam, że chcesz pisać S G Live.
Jeszcze jest... Są trzy osoby. Jakie ścinki przy tych tych. Dobrze, myślę, że możemy to wygrać, ponieważ mamy dobrze dość dobrą zbrojkę.
To są dobre skrzynki. Polecamy może... Mo, mo, może...
No bo może?
Mo, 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 Martin. Mo, może. Może e, mamy I P.
Kurde, niech mi się odsetnie. Jak odetnie znowu.
<laughs>
Żartem. <laughs> Kurde, ale ścinki. O, skrzynka.
Gdzie?
Tam.
Aha. No nie dotykaj paluchem ekranu.
To jest mój ekran. Ale lagi, Jezus Maria, co się dzieje w ogóle? Zobaczcie, czy wy to widzicie?
Ktoś napisał deszcz.
Ja mam włączony deszcz.
No to może dlatego.
Nie mam szans z nikim wygrać. Kim lag? O.
No.
O.
W końcu.
O, szczura. Zabiliśmy szczura niedawno, co nie? O, już ją opróżniliśmy.
O nie. Tu ktoś był.
Albo i my.
Ale tylko książę. Tam jest, idziemy na nich.
Tam jest. Idziemy na nich. Dobrze, bardzo... A, bo to jest skrzynka, ja myślałam, że to tam jakiegoś ludźka widzisz. Ludźka. Pusz. Jakiegoś tam ludźka widzisz. Dlaczego nie idziesz do skrzynki?
No a gdzie ja idę?
Ale to nie mogłaś tamtą lepszą.
Okej, to jest dłuższa.
Znaczy wygodniejsza, ale dłuższa.
Trudno. Szukamy ludzików.
Szukamy skrzynek.
Ale na pewno jest już opróżniona.
Skąd wiesz?
Tam jest kolejna. Spoko, dużo tych skrzynek tutaj.
No. Mm, opróżniona.
Tak myślałam.
Jeszcze byśmy dali komuś...
Dobra. Proszę.
Tam, dawaj do tej, do tej na dole.
Nie możemy dać tyle H P, H P, H P.
Ale mamy...
Skoczyć? Nie.
Nie.
<laughs> To jeszcze by była twarda. O, o, to gdzieś tam!
Ty spadłaś, a nie...
O, doszliśmy do spawna.
A coś tam, nie wiem czy tutaj też, ale podobno jak minie noc, to się...
Tak, w nocy się...
A może iść do tamtego budyneczku?
Nie. To jest... Kur... Aha!
A, to było nad tobą.
To dlatego to coraz bliżej. Na dwunaście. Szybko, odwróć.
Fajnie.
Dobrze.
Halo? Nie.
Nie, nie, proszę, nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. A to może jeszcze zakupy tam zrobisz, co? A matka, ale już jesteś? O Boże, dobra. To, to ty nagrywaj dalej, ja już idę.
Dobrze.
Papa.
Dobrze.
O, o. Oj, się boję, ścigi! Później do mnie zadzwonisz i powiesz, że wygrałaś.
Dobrze, więc że znamy Voni.
O, papa. O,
Takie lagi, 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 lagi. Kurde, no ja się boję, no. Okej, odlagowało się. Jak zwykle to przegram.
nie daj się zabić.
Dobrze.
Jest jeszcze jakiś nicia. Nicia jeszcze jest!
Ninja.
Nicia. O. Chyba. O, noc! Tak! Znalazłam ją, widzę! Chodź do mnie! Cip, cip, cip! <laughs> Kamienny mieczek. Kamienny mieczek!
Do widzenia.
Kurde, to żelazo? Dobrze, cześć. Tak? Nie. Idziemy na nią. Y, Okej. Ona w ogóle nie wie, że ja tu jestem. Jest, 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 jest! Wygrałam, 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 wygrałam! Dobrze, więc tymi oto słowami będę się z wami kończyć już dzisiaj. Myślę, że wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie mi pomóc wystartować, dajcie subka. No, więc dzięki strasznie i siemanko! Cześć!